O, siemaneczko. Dzisiaj wybieramy się na kopanie do miejscowości Alrewas. Po angielsku wymawia się to R. No i co? Miejscowość znajduje się między Burton-on-Trent a Lichfield. Tutaj, jak widzicie, już moja karoca przygotowana. Byłem na stacji. Wziąłem sobie kawę. No i co? Jesteśmy gotowi do wypadu. Także zapraszam na odcinek. No i jesteśmy już w trasie. O miejscowości tej wyczytałem tyle, że była tam duża aktywność średniowieczna. Stawiano tam kościoły od XII wieku wzwyż do bodajże XVI. Na temat aktywności rzymskiej nie wyczytałem nic. Natomiast no nigdy nie wiadomo, co tam się trafi na polach. Także standardowo ja liczę na hamerka. No a co będzie wypadało, no to już zobaczymy. No i teraz zostawiam Was z timelapsem. Do zobaczenia na polu. No i siemanko, dojechałem na pole. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Kopiemy w takich okolicznościach. Tutaj na wprost macie pole, na którym będziemy. Tamto za żywopłotem jest następne, jest zasiane, więc powinno być fajnie. Dzień jak dzień, trochę przelotnych opadów, w tle macie tęczę. No i dobra, zaczynamy. No i mamy jeden z pierwszych dołków, może coś w stronę słońca. Mamy coś takiego, pięknie zdobione, natomiast łamane. Nie mam pojęcia, co to może być, jak jakaś podstawka, ale pięknie zdobione. Spróbuję to później zidentyfikować, wrzucając na grupę, no bo nie mam pojęcia, ale jest piękne zdobienie. Piękne po prostu. No i mamy pierwszy dzisiaj guzik. Tak się prezentuje, bardzo ładny, zdobiony. Natomiast narobił mi nadziei, no ale jest guziczek. No i mamy kolejny fancik, klamerka. Może być od buta, może być od paska. Spoko. Zawsze to coś innego. Mamy kolejny sygnał. Tutaj już widzę, sreberko wpadło. Co to jest za moneta? George. Nie wiem. A, sixpence. A mam już podobnego. 1900, który? 1926 rok. Sreberko jest. Także co by się nie działo, dzień jako taki będzie. Spoko. Nie spodziewałem się tutaj, tak szczerze mówiąc. No ale tak samo ostatnio nie spodziewałem się złota na terenach rzymskich. A proszę. Srebro to srebro. Spoko. O kurde, wypadło.
Kolejny dołek, jest wycieruch przy samej bramce. Tak się spodziewałem. Kurde, już myślałem, że obrączka. Chociaż jakieś wzorki są, ale... Aj. No nie wiem, dam do identyfikacji później. Kółeczko raczej. I znowu guziczek. Ten mi narobił nadziei. Bardzo ładnie bił. O, ale guzik to guzik. 20 p token. Czegoś takiego jeszcze nie znalazłem do tej pory. Ciekawe. Fajna znajdźka. 20 p token. W bardzo dobrym stanie. Nie wiem, czy teraz będzie widać. Oświetlenie jest dosyć słabe. Natomiast no takie monety właściwie tokena jeszcze nie mam na swoim koncie, więc coś innego, coś fajnego. Fajnie, spoko. Do następnego dołka. Zobaczcie, takie oto mamy widoki. Jesteśmy nad rwącą rzeką, można powiedzieć, że potok. No i tutaj sobie chodzę z nadzieją na to, że ktoś przyszedł, siadł na kocyku i na przykład zgubił obrączkę. Może być srebrna. Pierścionek srebrny też byłby fajny. No ale z tego, co tak widzę, to jest słabo z sygnałami tutaj. Dużo śmieciowych. No ale tak to się prezentuje. Fajne okoliczności, fajnie się chodzi. Coś tam znalazłem, więc jakoś ten dzień płynie. A jutro część druga. Oczywiście nie kończę jeszcze, no ale tak chciałem wam pokazać. No i tutaj nad rzeczką sygnał. <laughs> Kawałek ołowiu. 1,5 OZ. Także widzicie, tak jak myślałem, ktoś tutaj przyszedł. Niestety zamiast obrączki zgubił ołów. Nie wiem, czy go widać. Stanę troszkę. Się obrócę w stronę słońca, może będzie... No już go zabrudziłem. No dobra, wyczyszczę go i wrzucę na koniec filmiku. Natomiast zgubione, zgubione, ale nie to, czego szukam. No i zaraz koło ołowiu znalazłem coś takiego. Nie wiem, czy to jest coś ciekawego, czy po prostu główkę ma. No nie wiem, muszę to wyczyścić, bo jest bardzo małe i wygląda jak śrut.
Na żyłkę, ale nie jestem pewien, być może jest to co innego. Kolejny dołek, znalazłem prawdopodobnie guzik, natomiast bardzo nietypowy. Być może to nie jest guzik, ale raczej guzik. Natomiast jeżeli ktoś z Was ma jakieś pomysły, co to może być, zapraszam do komentowania. No i wpadł kolejny zajaździk. Jest coś tutaj napisane na nim. Natomiast jest to współcześniak. Trzeba dobrze doczyścić i będziemy wiedzieli już, co to jest. Siemanko, mamy niedzielę, dzisiaj kopiemy w okolicach Evesham. Nazwy miejscowości nie pamiętam. Natomiast jeden z pierwszych sygnałów, plomba, fajna z krzyżem. Także zobaczymy, może coś będzie wychodziło. Jakieś nadzieje są. Kolejny przedmiot. No, ja na to mówię nakręcajka do zegara. Wkładało się to z tyłu zegara, tutaj i kręciłeś, kręciłeś. Zegarek nakręcony. <laughs>